Znowu jestem. Tym razem wylądowaliśmy na bulwarze i dalej męczymy tryb perspektywa reżysera. Zauważyłem, że w tym trybie niestety nie wykręcę więcej niż 30 FPS-ów. No i jak mówiłem, nie ma fajnej stabilizacji, ale to generalnie nie szkodzi, bo po pierwsze, przecież i tak do Was gadam, i tak widzicie, co się dzieje. Czy to będzie 30 FPS-ów, czy to będzie 60 FPS-ów, to już jest mniej istotne, zwłaszcza jak będziecie to oglądać na telefonach. Na Instagramie, TikToku czy YouTube Shorts. Także zobaczymy, co tam się dzieje dalej, ale pogoda jest dzisiaj naprawdę zacna. Taka właśnie fajna już prawie jesień, jaka powinna być, ale nie ukrywam, ocieplenie klimatu jest. Niedawno byłem na Winiarze i Przyjaciele, jest bardzo dużo polskich winnic. I to nie tylko chodzi o to, że ludzie się wzięli za robienie wina, tylko chodzi o to, że po prostu klimat chyba coraz bardziej sprzyja. A teraz pobawię się w turystę i zrobię sobie parę zdjęć. Tutaj nad rzeczką opodal krzaczka, właściwie opodal drzewka. A tutaj widzicie co? Katedra. Spoko moment i jeszcze ten bluszcz tam na murze. A teraz jestem w prawym dolnym rogu, abyście niebo widzieli. I schodzę sobie nad rzeczkę. Bardzo nad rzeczkę, opodal krzaczka. Krzaczki są tutaj, ale fajnie. Zaraz pewnie ktoś się zapyta, czy chcę na rejs, ale ja tu jestem locals, więc wiecie, jak to jest. Bawię się w turystę we swoim własnym mieście, ale ciekawe jestem, czy... A zobaczcie, taki oto widoczek. Czy mogę w trakcie filmu polecieć na górę? Mogę! Teraz jestem na górze. Ile się nie wywalę gdzieś tutaj, no to takie zacne widoki w godzinach pracy. Miodzio. No zobaczcie, czy Wrocław nie jest piękny? Jest piękny. Tylko na jesieni, już czy we wrześniu, czy w październiku, to się tego nie widzi, jak się siedzi w biurowcu i wychodzi z pracy o 18, żeby zdążyć do Lidla jeszcze coś kupić. To trzeba sobie tu przyjść wcześniej. Wtedy to jest fajne.